Hejka wszystkim, z tej strony Yuka, witam was w kolejnym odcinku z Ori and the Blind Forest. W ostatnim odcinku próbowaliśmy w tych wszystkich grotach pozbyć się lawy i raczej dobrze nam to idzie, bo już zostały chyba może z dwie, może trzy, jak tak patrzę. No i myślę, że jeśli w miarę szybko się to uwinie, no to bardzo możliwe, że to może być już ostatni odcinek. Nie mam pewności, ale zobaczymy. Ale będzie trochę szkoda się pożegnać z tą grą w momencie, kiedy no, trochę już przy niej posiedziałam. Ale lecimy dalej. Ten potrójny skok tak mi bardzo ratuje tyłek, że ja pitole. Dobra, musimy się dostać na górę, z tego co widzę. Te wszystkie umiejętności naprawdę bardzo dobrze ze sobą współgrają. Naprawdę zarąbiście. Okej, to lecimy. A, dobra, czaję, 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 już rozumiem, rozumiem. On musi... Ała. No, ten potrójny skok naprawdę mi ratuje tyłek. O matko, nie. Tak, dobrze, że zapisałam. Kurczę, blade. Jak ja mam to zrobić? Nie zabijając się przy okazji. Ja się cały czas zabijam, nie ma szans. Czy ja tam mogę do... Nie, nie mogę doskoczyć, muszę jakoś to wykombinować. Dobra, muszę chyba zrobić to tak. O, i w ten sposób. No zasłaniaj to, zasłaniaj. A ja tam i tak nie do... Chyba, że to tą kulkę podniesie, ale nie sądzę.
O, o, o. Dobra. Jezu Chryste. Nie, wracaj ta kulka, wracaj, wracaj, please. Coś tutaj nie zagrało. Chyba muszę ją dorzucić... Chyba muszę ją dorzucić tam na górę, tak to wygląda. Ej, nie, nie, nie rób tego, nie rób tego. Cofaj się tu. Dziękuję. Dobra, i teraz... O, o. Dobra, chyba tak. Teraz tylko... O Jezu, ale mnie wywaliło. Dobra, ja chyba sobie odpuszczę ten punkcik. Najwyżej po nagraniach będę się z tym bawiła. O. No i coraz mniej tej lawy. Dobrze. Auć. I tam na dole coś jest. Dobra. Pytanie następujące. Jak ja mam teraz się stąd wydostać? Dobra, w ten sposób. I wypadam stąd. Wypadam. Dobra. I co, teraz na dół? Chyba na dół. Dobra, zapis. O, tak, jest teleporter. Zarąbiście. A, to tyle, co tu było. Bardzo OP jest ta umiejętność, bo ja mogę sobie teraz doskoczyć gdzie tylko chcę. O, tam też coś jest. No dobra. To chyba już jest ostatnie miejsce. Takie mam wrażenie.
Auć. Okej, i gdzie teraz? Tu na pewno? No nie wiem. O kurde, gdzie my jesteśmy? Dobra, zobaczę jeszcze tam w prawo. Tu nic nie ma. Ciekawe. No dobra, czyli tutaj. I to tak bardzo wygląda już tak jak boss. Ale dobra, zobaczmy. Mówisz? Oho. Oho. Oj, nie wiem. Dobra, ja lecę po prostu na oślep. Lecę na oślep. Ja nie wiem, co robię. Ja po prostu lecę tam, gdzie mi pokazuje. Ja mam wrażenie, że jak się ekran robi taki czerwony, to świadczy o tym, że ona chyba już zaraz może mnie dopaść. Coś za łatwo mi idzie. Coś za łatwo mi idzie. I to tak w luj. Za łatwo, za łatwo. Dobra. A, dobra, dobra, już wiem, już wiem. Nie. O nie, ten ogień się rozprzestrzenia. Dobra, ja już nie wiem, co mam robić. No mówiłam, że coś za łatwo. No biegnij, biegnij. Przecież ja mam kurde sprinta, czemu ja go nie używam? Zapomniałam totalnie o nim. Ja już zapominam o wszystkim.
Nie lepiej tu zostać w wodzie, do wody raczej ogień nie dotrze. A biegnij! O kurde. Jezu. No nie mów, że on umrze. Czemu tu wszyscy umierają? Dlaczego ty każesz Oriemu cały czas za siebie tyrać? O. O shit. To się nie uda. No mówiłam, Naru, co ty robisz? Mówiłam, żeby ona tam nie szła. Aż mnie ciary przechodzą, naprawdę. O Boziu. O ja. Będzie jajecznica. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Ona mogła stamtąd pójść, znaczy odlecieć. A ona umarła. Jezu, czemu wszyscy tu umierają? Znaczy fajnie, uratowana kraina, ale trochę mi szkoda tej Kuro. Jezu, jak to bardzo ładnie wygląda. <clears throat> O, to są Ori. A co się stało z Orim? Mają tam nawet namalowaną Kuro. Wzięli to jajko. Jo. No to serio był koniec. No, nie kłamiąc, no wzruszyło mnie to zakończenie. I to mega. Cały czas teraz mnie ciary przechodzą. Ale no, gra sama w sobie jest naprawdę super. No, tylko trzeba <laughs> się wybić w po prostu te platformówki, w szybkie reagowanie, żeby nie umierać po 1000 razy. Ale gra sama w sobie jest naprawdę piękna. Piękna muzyka, piękne lokacje. Naprawdę. A zakończenie to w ogóle zmiotło mnie teraz. Jezu, jeszcze ten obrazek, który mieli na kamieniu. Ale to znaczy, że chyba Ori przeżył, skoro jest też na obrazku. Ładnie, ładnie tu zrobili Kuro. Bardzo ładnie.
O, Naru z Ori. No ale jak na koniec serii, to mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się mega podobało. Na pewno będę ogrywać dwójkę. Jedyne co wiem, to w dwójce chyba też mamy ratować krainy. Nie mam pewności, coś tego typu. I na pewno będzie tam właśnie chyba dziecko Kuro. Na to wygląda. Ale no nie mogę się doczekać ogrywania dwójki, bo jeśli jedynka była już takim koksem, to dwójka musi być naprawdę giga koksem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że też wyjdzie zarąbiście. Ja na chwilę ucichnę, żeby po prostu dać wam możliwość posłuchania sobie tego pięknego soundtracku, który też się pojawił w intro i w outro. O, Zawadzki. Kałuża. Ale widzę dużo takich typowo polskich nazwisk. Jeszcze dali nam obrazek na koniec. Jo, jak uroczo. Naprawdę teraz mi się tak łzy cisną na oczy, że ja nie mogę. Z tego co wiem, to chyba ten obrazek dodali dopiero właśnie w tej definitywnej wersji. Nie mam pewności, ale no <laughs> naprawdę. Ja się mega cieszę, że mogłam z wami ograć tą serię. I bardzo byłoby miło, gdybyście też zostali ze mną na dłużej.
Zobaczyli też resztę jakiejś serii. Jak na razie są tylko dwie, ale nie zamierzam się ograniczać do dwóch. No, na pewno <laughs> teraz będzie przesyt Oriego, ale na pewno będzie też zamianka między jakąś inną serią. Teraz będzie to It Takes Two, które jeszcze ogrywamy. W planach jest jeszcze pewnie Spider-Man, Miles Morales, jakieś jeszcze inne gry. Zastanawiam się nad ograniem Baldura, tego nowego, ale nie mam pewności, czy to nie będzie za długa gra, jak na serię, ale no zobaczymy. Ale tak to bardzo dziękuję za oglądanie tej serii. Było mi bardzo miło ogrywać ją razem z wami i o wiele bardziej będzie mi się miło ogrywało dwójkę. No a tak to oficjalnie kończymy serię i do zobaczenia w następnych. Subskrybujcie, dajcie lajka, możecie nawet pisać komentarze. Jeśli coś się wam spodobało, macie jakieś zastrzeżenia, cokolwiek, piszcie. Ja jak najszybciej tylko będę mogła, odpiszę. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych seriach. Pa!